Witam w nowym odcinku. Dzisiaj będę wymieniał płyn od wspomagania. Tam jest zbiorniczek. To jest ostatni płyn, którego w tym aucie po prostu nie wymieniałem. Planowałem to w tamtym roku, no ale zapomniałem. Jak tutaj odkręciłem ten korek, to co się okazało? Że ten płyn jest po prostu czarny, taki ciemny. Nie wiem, jak tego zbliżyć nawet, żebyście to zobaczyli. O, teraz będzie widać. Taki ciemny jest po prostu, taki... No jest taki nieładny po prostu. Zakupiłem sobie... Korek odłożę. Zakupiłem oryginalny płyn do Opla, dedykowany. Ja myślałem, że tu jest jakiś, kurde, jakikolwiek można wlać, ale jednak nie. Taki, jaki producent deklaruje, żeby tu lać, taki trzeba lać. Zapłaciłem za litrę tego płynu osiemdziesiąt pięć złotych. Strasznie drogie dziadostwo. Nie wiem, czy mi tu litra starczy. Nie mam pojęcia. Najpierw co? Trzeba odessać, stary. Miałem to całość wykręcać, wyciągać, czyścić, ale mówię, to nie ma sensu. Po prostu ściągnę ten olej taką pompką. Mam taką pompkę do spuszczania olei. Na przykład z kosiarki. Odessę to wszystko i naleję tego po prostu. No i tyle. Mam taką pompkę. O, to się robi cyk, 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 cyk. I tutaj tym wężykiem zaciągę wszystko. I to jest koniec tego wężyka. Tutaj. Oczywiście wszystko się kurwa poprzewraca. A jak ja to tam wepcham tędy może. Zapcham do samego końca. To sobie tu postawię, nie wiem, czy to jedną ręką mam radę tak robić. O, od razu idzie. Idzie, widać? Widać czy nie widać? Widać, pomalutku idzie. No troszkę mi to czasu zajmie. Próbuję litr odpompować. Zobaczę, czy mi tego płynu w ogóle wystarczy. Tyle odessałem. Nie wiem, ile tu jest. trzysta mililitrów, czterysta? Ja myślałem, że tam więcej jest. No to tak malutko. To w sumie dobrze. Teraz naleję do pełna zbiornik. Zakręcę, odpalę samochód. Poruszam troszkę kołami, wiecie, żeby tam się układ wypłukał. Jeszcze raz to wyciągnę i później jeszcze raz do pełna zaleję. I powinno być już dobrze. Mam nadzieję, że wszystko będzie widać. Przygotowałem sobie słoik, płyn, strzykawkę. I zobaczę, ile mi tam wejdzie. Płyn zielony. Dobra, na razie tyle. Pół litra. Pół litra nalałem. Żebym tego kurde nie wylał. O, strzykaweczką. Cyk. Setunie. Teraz do środka.
Żebym ja tu coś jeszcze widział. To by było dobrze. Tylko piasku nie nasypać. To będzie dobrze. O, ale to ciężko. O, poszło. Coś się strzykawka zacięła. Hm. Co mi to pół litra wystarczy? Chyba nie. Chuja to widzę. Kurna, nie wiem gdzie latarki ustawić. O, tak o. Kurde, już prawie pół litra wlałem, to nie widać. O, troszkę jest, teraz widać. No, no ja myślałem, że mi tu mniej wejdzie. To ile ja tam wylałem w końcu? Więcej niż pół litra. Ta, więcej niż pół litra. Jest powyżej tego, tego? Chyba jest. Ale jeszcze troszkę wleję. No i to jest ostatni płyn, którego w tym aucie nie wymieniałem. Planowałem już to kilka lat. Ale jakoś nigdy... Zawsze zapominałem po prostu. Dobra, jest chyba maks. Teraz trzeba to wszystko wziąć. Korek zakręcić. Odpalić auto. Troszkę poruszać kierownicą, żeby się układ przepłukał. Później wyciągnę. Po strzykawce. Jeszcze lampkę. I później resztę wleję. Ile ja tu mam? Zaraz zobaczę. Chyba cztery setki. Prawie pół litra mi zostało. Dobra. U mnie jest pompa elektryczna, nie hydrauliczna. I do elektrycznej idzie zielony płyn, dedykowany do Opla. Pali jak zły. Dam teraz akumulator sto pięć amperogodzin. Bardzo mocny, fajnie kręci chociaż. Dobra, i co?
Prawo, lewo, prawo, lewo. Paręnaście razy. Żeby się ten stary płyn wypłukał, bo ja tam starego jakiegoś, nie starego, tylko jakikolwiek kupiłem płyn do wspomagania. Czerwony nawet, nie wiem, jakiś taki, a może zielony. A co się nie powinno lać. Innego niż producent przewidział. Można pompę spalić. Tak dziwnie zaczęło mi jęczyć to wspomaganie. Nie wiem, czy ja już tak miałem kiedyś. Właśnie jak mi płynu brakowało, czy, czy co? A teraz też tak dziwnie jęczy. Może to przez ten płyn po prostu. No i co tu się wydarzyło? Dalej taki troszkę czarny. Troszkę odessę, ale nie dużo. I po prostu to, co mi zostało, wleję i tyle. Może się już przepłukało. A jak nie, to za pół roku po prostu znowu wymienię. Idzie, idzie, no taki ciemny. Nie jest taki jak wlałem. Mam nadzieję, że to się przepłukało. Chociaż trochę. Ja tu tylko raz dolałem chyba dwa albo trzy lata temu. Bo tam jest taka opaska w koło. Tamta opaska mi puściła, troszkę mi wyleciało. Dolałem. I później już tu nie zaglądałem. Auto już mam ile lat? Z dwudziestym piątym w osiemnastym kupiłem. No to troszkę jeżdżę tym. I nigdy nie było wymieniane. Kurczę, trochę za dużo odessałem. Ale może mi wystarczy. Jeszcze przydałoby się, żeby chociaż z pięćdziesiątka była na zapas. Na dolanie. Kurde, nie wiem teraz. Czy mi coś zostanie. Dobra, setka. O, teraz ładnie widać chociaż. Nie no, chyba wystarczy. Tak dziwnie właśnie jęczy. Nie wiem czemu. Ale dobra, gdzie tu jest jakiś poziom? Kurde, nie widzę. Aha, tutaj, dobra. O, jestem, kurde. Tutaj mam przecież miarkę. Jakoś tak, to jest chyba jakaś miarka. Jeszcze troszkę wleję. Chyba za dużo. A może nie? Ile to tego, kurde, jest?
Jest. No dotąd. Czyli chyba dobrze. Jest dobrze. Jeszcze mi troszkę zostało. Na dolewkę. Dobra. No, dwie setki. Dwie setki zostało. Czyli litra wystarczyła. No, na, nawet na przepłukanie tego całego układu. Zakręcone. Filtr można wrzucić. Tutaj filtr, tu mi się urwało. I mi tutaj wys- wąż wyskoczył podczas jazdy. Oblało mi to wszystko ropą. Tutaj taki ten wąż sparciały. Kurde. Niedobrze. Trzeba to poprzeglądać. W sumie tego się nie da wymienić. Trzeba nowy zakuć. Albo cały ten. Chuj wie. No i tu mi wyskoczyło. Jadę autem, jadę, coś mi się leje po szybie. Ja patrzę, otwieram maskę, a tutaj wyskoczyło to z tego. Tutaj ropa wszędzie, cały silnik zalało. Ale dobrze się tutaj nic nie zapaliło podczas jazdy. A jak tam silnik po remoncie? No czyściutki. Ładny, czyściutki, nigdzie nic nie kapie. Nigdzie żadnych wycieków nie ma. Ile od remontu? dwa tysiące niecałe kilometrów. Jak na razie wszystko, wszystko dobrze jest. No to zobaczyliście, jak wymienić płyn od wspomagania, czy olej. No chyba raczej płyn jest tutaj. No. Zobaczę, czy to przestanie jęczeć, bo jęczy na pewno pompa. Ale czy ona jęczała wcześniej? Kurde, nie zwracałem uwagi. No kiedyś na pewno jęczała, a później chyba o tym zapomniałem. Może po prostu ten typ tak ma i to ma tak być. No i co, silniczek chodzi, wszystko ładnie. Po remoncie sam wszystko rozebrałem, sam wszystko złożyłem. No tylko rozrząd mi tam ustawiali. Rozrządu już się nie chciałem czepiać. A tak poza tym to co, wszystko ładnie śmiga. czterysta tysięcy na blacie. Kolejne czterysta tysięcy przejeżdżę. A w tym odcinku to będzie wszystko. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.